To było wymagające dziewięć tygodni. Pięcioro finalistów Hell's Kitchen wraca do domu. Niektórzy czują radość, a inni wielką ulgę.
O, jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję jeszcze raz.
Byłam pewna, że wracam do domu, kiedy szef wyczytał, powiedział, że Dom jest czwartą finalistką.
Domi.
Gdzieś tam w głowie pogodziłam się już z tym, bo faktycznie z tą moją walką było ciężko.
Za chwilę mnie szlak trafi. Martyna. Jedyne osoby, które możecie sobie winić, to jesteście wy! Idź do szatni. Idź do szatni, już!
Ale no ja po prostu kocham gotować, kocham zapierdzielać na kuchni.
Czy to jest zrozumiałe dla ciebie?
Zrozumiałe i proszę o ostatnią szansę, szef, błagam.
Śmigaj i daj siebie wszystko, bo będę cię miał na oku.
Dziękuję, szef, bardzo. Ogień! Jedziemy z tym koksem! To dla państwa najlepsza pizza, jaka dzisiaj wyjdzie. Zapraszam do zamawiania pizzy.
Voilà, exactement, c'est ce que je veux.
Merci, szef!
Voilà!
Cieszę się, że to wyczuł, że to zobaczył i że jestem tu, gdzie jestem.
Martyna, wyrzuć z głowy, że ty kuchcikiem pizza i wieprzowina. Koniec! Jesteś w finale Hell's Kitchen, moja droga.
Dziękuję, szef!
Cieszę się. Mam szansę na to, żeby wygrać Hell's Kitchen. To jest ten moment, kiedy powinnam wszystkie siły z siebie wykrzesać, wiary w siebie.
Udział w finale to wielki sukces, ale najważniejszy dzień w ich życiu ma dopiero nadejść.
To, co jutro będziecie wydawać, takim sposobem jeszcze nie wydaliście.
Jestem bardzo podekscytowana, ale nie ukrywam, że też jestem bardzo zestresowana.
Inne wydanie serwisu.
Ale co to może być coś innego?
Jest to finał inny niż wszystkie, nietypowy, nie wiem, czego się zupełnie spodziewać, co będziemy podawać, jak będziemy wydawać. No, serce bije mocno.
Takiego serwisu jeszcze nie mieliśmy.
Szef Gessler dał im do myślenia. Niestety tu nie ma czasu na myślenie. Trzeba działać, wstawać i gotować.
Pokazaliście talent, pracowitość.
Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień, no i czuję tak ogromną ekscytację, że trudno to opisać.
Pięć osób, jedna drużyna i jeden zwycięzca.
Czuję się gotowa na tabakę, czuję się gotowa na ciepłą kuchnię. No bez kitu, czuję się zajebiście. Ten program dał mi bardzo dużo umiejętności nowych, naprawdę.
Czy ja w ten ostatni dzień mogę sobie życzyć twojego wspaniałego omleta?
Możesz.
Ja już po wejściu do finału wiedziałem, że moje życie się zmieni, ale po tym serwisie to już na pewno nie będzie to samo życie.
Cześć, chłopcy.
Siema.
Dzień dobry.
Jak wstaliśmy, to już wyczuwało się tą atmosferę, że jesteśmy jedną drużyną, że gramy do jednej bramki.
Jest i piękny. Witamy.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Mamy gościa!
Zgadnijcie, kto przyszedł.
Nasz ulubieniec.
Co tak cicho?
A, bo dopiero się rozbudzamy.
Cisza przed burzą. Hello.
Może tak być.
Zostawcie to śniadanie. Dzisiaj macie specjalne śniadanie od szefów.
O.
Co macie takie, co macie takie miny, kurczę?
Czekaliśmy, czekaliśmy na menu.
Słuchajcie, a dzisiaj przychodzę bez żadnego zadania. Przychodzę naprawdę z sercem na tym, na dłoniach.
W głowie dużo myśli, jak to będzie, czy sobie dam radę i ogólnie czy zgramy się jako drużyna.
Kawkę? Może Witek przygotuje omlet?
Witek, materiał na omlet masz, także wiesz.
Mogę działać, co?
No raczej. A w finale to chcielibyście być indywidualnie czy jako grupa? Bo wiadomo, też jest jakaś nagroda.
No nie wyobrażam sobie, żeby tu całkowicie skupić się tylko na sobie i chyba właśnie takim mi się wydaje, że szef miał zamysł.
Dokładnie.
Psychologii w kuchni nie toleruję. Jesteście teamem. Nigdy nie ma, że jesteś lepszy od kogoś.
Pomimo tego, że każdy z nas chce wygrać, mamy cały czas patrzeć na drugą osobę.
Tak.
I tak.
Dokładnie.
Bo tak będziemy pracować kiedyś.
Czyli, że tak brzydko powiem, nie możecie sobie pluć w twarz, tylko dmuchać w plecy.
Tak.
Dokładnie.
Ogień! Jedziemy z tym koksem!
Ogień, wszyscy!
Drużyna, może jakiś okrzyk mały?
Negros! Diablos!
No tak, program nas dużo nauczył.
Cieszę się, że takiej wartości nabraliście.
Dzisiaj byliśmy teamem już od samego rana nawet w domu. Właśnie tego nas uczył szef Mateusz. Fajnie jest było zobaczyć też pana Mateusza w restauracji, że jest fajna energia, że wszyscy się szanujecie, czy ktoś zmywa, czy obiera, czy nawet sprząta.
Jestem dumny z tego talerza.
Dziękuję.
Ja wierzę w ciebie, tylko teraz jest za wcześnie.
W gastronomii się spędza pół życia, to jest druga rodzina, tak na dobrą sprawę.
Tak
Jak jest ta dobra energia i myślę, że ja bardzo dużo zaczerpnę też z tego, żeby pewne filary u mnie w pracy też naprawić.
To jest najprzyjemniejszy moment w naszej pracy. Jak delektuje się gość jedzeniem, które sam zrobiłeś.
Finał finałem, ale też dla mnie jest bardzo ważne to, że szef Mateusz widzi w nas coś takiego, co jest ważne i z czym możemy wykorzystać tą siłę w sobie, że on to dostrzega, nie?
Tak.
Tak, i pamiętajcie, że to, co on mówi, albo szefowi, ta krytyka, to jest konstruktywna.
Nie jesteście tutaj przypadkowo. Wierzę w każdego z was.
A chcesz się jeszcze gotować po tym wszystkim?
Tak, będę gotować do końca życia, jeszcze dzień dłużej.
Ja też na pewno wiem o tym.
Tęsknicie za bliskimi?
Tak. Bardzo.
Już nie gadajmy.
Chcesz chusteczkę?
<laughs> Nie. W mojej głowie dzisiaj były dwie miłości mojego życia. Moja córka Maja i mój facet Kamil.
Nie, patrz, masz.
Kocham ich bardzo, no i dla nich tu jestem. Wiem, że oni są bardzo dumni ze mnie, mega mi kibicują.
Jeszcze tylko dziś zobaczysz.
<laughs> Tęsknię za nimi okropnie i bardzo ich kocham.
Fajnie. Musimy iść na ten finał dzisiaj, czy możemy tak siedzieć?
Idziemy, idziemy.
Przyjemnie się siedzi, ale trzeba zrobić swoje.
Ja traktuję to, że jedna osoba wygra, a trzy, cztery pozostałe mają drugie miejsce. Każdemu z osobna i jako grupie życzę, życzę energii, sukcesu i nie poddawajcie się.
Diablos Negros?
Czy Hell's Kitchen?
A mogę z wami zrobić?
Tak, pewnie.
Hell's Kitchen!
Dziękujemy za śniadanko, za wsparcie dzisiaj.
Będę trzymał tak kciuki, że aż mi popękają dzisiaj.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.